Funkcjonariuszki, funkcjonariusze i pracownicy cywilni Policji. dwudziestego czwartego lipca przypada dzień, w którym tradycyjnie składamy podziękowania za waszą służbę. To piękny zwyczaj. Uważam, że takie podziękowania powinniście słyszeć częściej. Ślubujecie służyć narodowi, chronić prawo i strzec bezpieczeństwa Polaków, nawet z narażeniem życia. To misja godna najwyższego szacunku. Wyzwania, przed którymi stajecie, wymagają od was profesjonalizmu i sumienności. Nierzadko pracujecie w święta i dni wolne, a także interweniujecie poza godzinami służby. Musicie spełniać najwyższe standardy, nie tylko w rozumieniu przepisów, ale także jako przykład dla społeczeństwa. Dziś większość obywateli deklaruje, że ufa policji. To wielkie osiągnięcie, ale też poważne zobowiązanie. Jako minister spraw wewnętrznych i administracji dążę do tego, aby w podległych mi formacjach etos służby zawsze stał na pierwszym miejscu. Pamiętajcie, że na zaufanie Polaków pracujecie przez cały czas. Jedno wydarzenie nie może zaważyć na waszej służbie. Dlatego policja musi być stanowcza wobec kryminalistów, ale zawsze musi też działać w granicach prawa i z szacunkiem do obywateli. W ten sposób buduje się renoma waszej formacji. Mam wobec was duże wymagania, ale nie ignoruję waszych poświęceń i osiągnięć. Nagradzam i nadal będę nagradzał tych funkcjonariuszy, którzy wyróżniają się swoją służbą. Dbam również o to, aby zapewnić wam należyte warunki do służby. Niemal sześć miliardów złotych trafi do policji w ramach programu modernizacji służb mundurowych w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego. Te środki pozwolą na modernizację sprzętu i inwestycje budowlane, a także na podwyżki. Wasze wynagrodzenia wzrosły już w styczniu tego roku. Do dwa tysiące dziewiętnastego roku funkcjonariusze otrzymają w sumie sześćset dziewięć złotych więcej, a pracownicy cywilni pięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Funkcjonariuszki, funkcjonariusze i pracownicy policji, dziękuję za wasz wysiłek i za wartości, które uosabiacie. Życzę wam satysfakcji i spełnienia w pracy, a także sukcesów zawodowych i osobistych. Dziękuję również rodzinom funkcjonariuszy. Jesteście państwo cichą, często niezauważaną podporą policji.